Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Trade Review, czyli tej, w której pokazuję Wam moje trady. Dzisiaj pokażę Wam dwa z siódmego oraz z ósmego kwietnia. Będą to dwa longi, jeden na Nasdaqu, który zakończył się świetnym profitem, i jeden na Bitcoinie, który skończył się na break-even. Były to bardzo ciekawe pozycje, wiem, że wielu z Was długo czekało na tą serię i bardzo ją lubi, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Tak więc jesteśmy na godzinowym wykresie Nasdaqa i to, co jest bardzo ważne, to to, że cena jest turbo bearish w związku z całą tą wojną taryfową, która rozpętała się na świecie. Ale nic nie spada wiecznie. Zobaczcie, co się wydarzyło tutaj w momencie, w którym otworzyliśmy się w niedzielę o osiemnastej. Utworzył nam się New Week Opening Gap, czyli mamy dosłownie dziurę na wykresie, w której nie zostały wypełnione żadne ordery. Cena będzie szukała okazji, żeby tam wrócić, zaoferować liquidity i dopiero stamtąd ewentualnie kontynuować. Są to jedne z najważniejszych draw on liquidity. Uważam, że absolutnie każdy powinien je mieć zaznaczone na swoim wykresie. I teraz tak, na godzinówce byłem bearish do momentu, w którym nie zobaczyłem tej godzinowej zmiany delivery tutaj. W momencie, w którym ta godzinowa świeczka o szóstej zamknęła się nad tą czarną świeczką z dwudziestej drugiej w niedzielę, zakładałem, że cena będzie szukała okazji, żeby właśnie wrócić na samą górę tego N W G, zaoferować liquidity i stamtąd ewentualnie iść w dół. Jako moje point of interest miałem tego fair value gapa tutaj lub tego jednego niżej. Nie do końca wiedziałem, z którego cena pójdzie, więc po prostu obserwowałem, co się dzieje i jak buduje się market maker model na niższym timeframe'ie. Preferowałem tego niższego, ponieważ on po prostu musiał nas utrzymać, jeśli mieliśmy faktycznie iść po tego wyższego N W G, z tego względu, że zrobił nam displacement przez północ czasu Nowy Jork. Jest to bardzo ważne, możecie sobie to gdzieś zapisać. Za każdym razem, jeśli tworzy się jakiś P D R A, który przelatuje przez ważne miejsce czasowe, takie jak na przykład północ, jeśli ma mieć dalej kontynuację, musi on po prostu utrzymać. Jeśli go przebijemy, no to macie praktycznie potwierdzony reversal. Tak więc w momencie, w którym cena na godzinówce zeszła do mojego point of interest, czyli do tego fair value gapa, zszedłem na minutówkę i szukałem market maker buy modelu, który by wypełnił tego N W G. Tak więc jesteśmy już na minutowym wykresie Nasdaqa i zobaczcie, co się dzieje. Pierwsze, czego zawsze szukamy, to S M T.
Jak sobie oddalimy wykres, to zobaczymy, że Nasdaq nie zebrał tego londyńskiego lowa z drugiego dziewięćdziesięciominutowego cyklu, natomiast S and P pięćset je jak najbardziej zebrało. Tak więc mamy S M T odhaczone, jesteśmy w naszym point of interest, czyli to, czego teraz szukamy, to market structure shift. W tym przypadku na minutówce troszeczkę gorzej widać ten cały market maker model. Jak widzicie, tworzyło się niewiele P D arrayów, dlatego ja postanowiłem, że rozegram to na piętnastosekundówce, jednakże jak za chwilę Wam pokażę, śmiało można było także użyć do tego minutówki i po prostu zrozumieć, jak działa fraktalność rynku i że na piętnastosekundówce mamy po prostu więcej świeczek, ale dzieje się dokładnie to samo. Chciałbym, żebyście jeszcze zwrócili uwagę, jak tutaj utworzyły się równe szczyty z trzech różnych dziewięćdziesięciominutowych cykli. Było to przepotężne liquidity, które znajdowało się w tym N W O G-u. Tak więc miałem dodatkowe potwierdzenie, że będziemy chcieli tutaj pójść i zebrać całe to liquidity nagromadzone w tym obszarze. Tak więc chodzimy teraz na piętnastosekundówkę i pokażę Wam, jak wyglądało moje entry. No dobra, jesteśmy już i zobaczcie, jak pięknie narysował się Market Maker Model. Mamy naszą oryginalną konsolidację, mamy nasz Smart Money Reversal dokładnie tutaj w naszym Point of Interest i zobaczcie, jak ładnie rysowały nam się przyszłe mitigation bloki. Na przykład tutaj, na przykład tutaj, tutaj i tutaj. To, co jest bardzo ważne w Market Maker modelach, to rozpoznanie, w której fazie jesteśmy. Jeśli jeszcze nie oglądałeś mojego filmu o Market Maker modelach, zachęcam Cię do zrobienia tego, ponieważ będziesz w stanie lepiej zrozumieć ten odcinek. Tak więc, jak widzicie, mamy naszą fazę low risk buy dokładnie tutaj. W momencie tego C I S D A, tej zmiany delivery, wracamy do pierwszego utworzonego order blocka, testujemy go, a następnie momentalnie strzelamy w górę, tworząc nowe fair value gapy. Jest to bardzo ważne, ponieważ pokazuje nam siłę. I ja osobiście podpinałem się z tego szczytu. Chcę, żebyście zwrócili uwagę na to, że to właśnie on zapoczątkował tą ostatnią nogę w dół. Tak więc dopiero tutaj utworzył się nam prawdziwy breaker block. Dlaczego podpinałem się ze szczytu, a nie z tego szczytu breakera tutaj? Ponieważ widziałem, jak szybko cena leci do góry. Byliśmy bardzo, bardzo bullish, dlatego wolałem się zabezpieczyć przed tym, żeby cena po prostu nie zebrała mojego entry. Jak widzicie, nie doszliśmy do tego breakera, ponieważ znajdowała się ona tutaj i cena dosłownie zatrzymała się tuż przed nim i odleciała dalej w górę. Był to idealny przykład tego, jak szybko i jak mało może brakować do zebrania waszego entry. Dlatego jeśli macie taką sytuację, że macie fair value gapa i troszeczkę niżej breakera, to podpinajcie się zawsze z tego wyższego P D arraya, czyli w tym przypadku tego fair value gapa. Tak więc moje entry znajdowało się dokładnie na tym szczycie, było ono tutaj. Take profit to były oczywiście te równe szczyty z tego. I teraz gdzie ustawić swój stop loss, żeby dostać optymalny risk to reward?
Dla tych, którzy wolą grać bardzo, bardzo agresywnie, można było stop loss ustawić pod tym lowem. Dlaczego? Ponieważ ta świeczka, ten breaker powinien nas utrzymać. Jednakże, tak jak wspominam, jest to bardzo agresywne i mogło się zdarzyć tak i bardzo często się zdarzy tak, że cena po prostu zwickuje te świeczki, ale body zamknie się powyżej i tak wytnie wam tego stop lossa i dostaniecie głupią stratę. Dlatego ja osobiście preferuję zagrać troszeczkę bezpieczniej, tak więc mojego stop lossa ustawiłem pod tą świeczką, która utworzyła tego pierwszego fair value gapa. Było to w miarę bezpieczne entry z kilku powodów. Po pierwsze, mieliśmy tego całego breaker blocka. Jak wiecie, ja lubię zaznaczyć sobie wszystkie te świeczki, które utworzyły się po kolei. Tak więc dla mnie breaker block był tutaj i mój stop loss został ustawiony właśnie pod tym breaker blockiem. Po drugie, ustawiłem mojego stop lossa pod tym fair value gapem, który przeleciał przez ten szczyt. Jeśli zeszlibyśmy aż tak nisko, to to jest maksymalne miejsce, do którego może zejść cena, jeśli dalej mamy być bullish. Dlaczego? Chodzi tu tylko i wyłącznie o to, czy range jest zbalansowany, czy range nie jest zbalansowany. Jeśli algorytm by zdecydował, że to jest moment na zrobienie rebalansu całego rynku, to jeśli mamy mieć dalej kontynuację w górę, to nie może on zejść niżej niż ten high. Powinien on go tapnąć i momentalnie odlecieć znowu w górę. Tak więc mój stop loss był po prostu miejscem inwalidacji całej bullishowej idei. Jak widzicie, moje entry zostało zebrane i momentalnie odlecieliśmy w górę, co dało mi około dwa przecinek czterdzieści dwa R. Oczywiście mój draw on liquidity był wyżej, było to szczyt N W O G, który finalnie został dobity. Jeżeli miałbym zapięte więcej kontraktów, a miałem niestety tylko jeden, to najprawdopodobniej wziąłbym tutaj partiala około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent pozycji i zostawił ostatnią część do samej góry, żeby tutaj zgarnąć jak największy profit. Oczywiście ze stop lossem przestawionym dużo, dużo wyżej, tak żebym nie stracił całej pozycji. Jednakże z uwagi na to, że miałem tylko jeden kontrakt, to siłą rzeczy musiałem zamknąć całą pozycję. Wróćmy sobie jeszcze tylko na chwilę do jednominutówki i pokażę Wam, jak można było zająć tą pozycję, rozumiejąc fraktalność rynku. Zobaczcie, że ten high, z którego ja się podpinałem z tej piętnastosekundówki, jest to dokładnie ten sam high, który widzicie na minutówce. I tutaj tak samo świeczka zamknęła się nad nim, następnie wróciła, cena była zbalansowana, cały ten obszar był zbalansowany, dlatego cena mogła iść dalej w górę. Przejdźmy sobie teraz do następnego trade'a, czyli do longa z ósmego kwietnia na Bitcoinie, który skończył się break-even. Jesteśmy już w drugim przykładzie.
I patrzymy właśnie na piętnastominutowy wykres Bitcoina po lewej stronie oraz piętnastominutowy wykres Ethereum po prawej stronie. Krypto, tak samo jak Nasdaq na daily, jest turbo, turbo bearish, ale tak samo jak w poprzednim przypadku, nic nie spada wiecznie i nawet w najgorszym rynku, najbardziej spadającym rynku możemy znaleźć setupy na longa. Każdy bearish tydzień musi zrobić swój open high, czyli musi zrobić tą manipulację w górę, żeby potem mógł iść niżej. I dlaczego chciałem longować? Po pierwsze, nie widziałem żadnego S M T na highach, a były one relatywnie równe, jak zobaczycie tutaj ten poniedziałkowy high z New York A M oraz ten azjatycki high tutaj. Są to relatywnie równe szczyty z dwóch różnych sesji, tak więc jest to potężne liquidity, które bardzo, bardzo często zostanie zebrane. I teraz w moim poście, który wrzuciłem na Twittera ósmego kwietnia z samego rana, swoją drogą gorąco Was zapraszam na mojego Twittera, link do mojego profilu znajdziecie w opisie. Wrzucam tam swoje analizy, przemyślenia, potencjalne zagrania i opisy swoich nieudanych i udanych zagrań. Wracając. W pierwszej chwili nie zauważyłem, że Ethereum nie zinwalidowało tego oto piętnastominutowego fair value gapa, który był kluczowy dla kontynuacji wyżej. Jak zobaczycie, Bitcoin go zinwalidował, a Ethereum tego nie zrobiło. Cały czas znajdowaliśmy się powyżej, tak więc można było zakładać, że cena będzie chciała zebrać ten previous day high oraz ten azjatycki high. Dodatkowo pojawiło się S M T na dziewięćdziesięciominutowych cyklach. Jeśli sobie przybliżymy, to zobaczycie, że trzeci dziewięćdziesięciominutowy cykl z Londynu zgarnął low drugiego na Bitcoinie, na Ethereum się to nie stało. Tak więc mamy S M T po dziewięćdziesięciominutowych cyklach. Jeśli sobie na to spojrzycie, to rysuje nam się kształt Market Maker Buy modelu. Z oryginalną konsolidacją tutaj mamy pierwszą dystrybucję, drugą dystrybucję Smart Money Reversal i następnie odsłania nam się buy curve. Jako że byliśmy jeszcze przed dziewiątą trzydzieści, czyli przed New York Openem, to postanowiłem to zagrać bezpiecznie i nie podpinałem się tak jak zawsze z minutówki, tylko zrobiłem to z timeframe'u pięciominutowego. Moim entry było to pięciominutowy fair value utworzone dokładnie tutaj. Dlaczego właśnie ono? Ponieważ to ono przeleciało przez ten szczyt drugiego cyklu londyńskiego. Swoją drogą wydarzyła się tutaj bardzo dziwna sytuacja na giełdzie M E X I. Nie wiem, o co chodzi. Jednakże jak widzicie, ta logika mniej więcej została zachowana, czyli że pięciominutowy fair value przelatuje przez szczyt dziewięćdziesięciominutowego cyklu. Jeśli mamy mieć dalej kontynuację w górę, to to fair value powinno nas utrzymać. Tak więc moje entry było dokładnie tu. Stop loss ustawiony był pod ostatnim lowem, które zostało utworzone w fair value, czyli było to dokładnie to. Jeśli mam mieć kontynuację, to ten low absolutnie nie powinien zostać zebrany.
Moim pierwszym take profitem było oczywiście ten azjatycki high, dawało mi to około dwa przecinek trzydzieści pięć R, a drugim take profitem miał być previous day high na około trzy R. Jak wiecie, nie zostało to dobite, skoń- trade skończył się break-even, tak jak wspominałem. I teraz powiemy sobie troszeczkę o risk managementie i o tym, jak przestawiać tego stop lossa, żeby nie zrobić tego za wcześnie, ale też żeby nie zrobić tego za późno. W przypadku market maker modeli bardzo ważne jest to, gdzie znajduje się previous X high i previous X low, czyli w tym przypadku ja patrzyłem na szczyt poprzedniego dziewięćdziesięciominutowego cyklu. Znajdował się on dokładnie tu, to był jego szczyt, to był jego dołek. Zaznaczamy sobie całą świeczkę i teraz bardzo ważna sprawa do zapisania sobie we własnym journalu. W momencie, w którym w nowym cyklu zamykamy się powyżej szczytu poprzedniego cyklu, to jeśli, uwaga, jeśli mamy mieć kontynuację, ta świeczka powinna zadziałać jako wsparcie. Czyli w momencie, w którym ta świeczka z dziewiątej zero pięć zamknęła się nad tą świeczką pierwszego cyklu New York A M, to ona powinna nam działać jako wsparcie. Jeśli mamy iść dalej w górę, jeśli ten azjatycki high i previous day high mają być zebrane, to cena powinna tam znaleźć swoje wsparcie. I to był właśnie moment, w którym ja przestawiłem mój stop loss break-even, ponieważ wiedziałem, że jeśli cena dalej ma iść tak, jak myślę, to już nigdy nie powinna dotknąć mojego entry. Jak widzicie, krótko po tym o dziewiątej trzydzieści zostało to wybite i cały market maker model został zinwalidowany, to previous day high nie zostało zebrane, jednak na szczęście udało mi się uniknąć straty i tak czy siak jestem bardzo zadowolony z tego trade'a, ponieważ była to jak najbardziej dobra próba. Takie są prawdziwe realia tradingu, nie zawsze mamy tylko i wyłącznie wygrane pozycje, czasami pojawiają się break-even, inaczej, nawet często pojawiają się break-even i czasami pojawiają się także straty. Jest to po prostu część tej gry, trzeba to zaakceptować, analizować swoje wygrane, analizować swoje przegrane, analizować break-even, ale zawsze, zawsze wyciągać lekcje i wnioski i nie popełniać tych samych błędów. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Ci się spodobał, to bardzo proszę, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Zapraszam Cię także na mój profil na Twitterze. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu. Ode mnie to tyle, do zobaczenia, cześć!